Cześć, z tej strony Wulf dziesięć i witam was w odcinku z Unturnova na serwerku takim, jak jest tutaj poniżej. No i zacząłem grać tutaj wczoraj i już mam jakieś itemki i będę pokazywał mój rozwój na tym serwerku. Oczywiście gram sam, zobaczymy, co można na tym serwerku sam ugrać. Więc zapraszam do oglądania. Słyszę pierwsze strzały. Koło mnie był też typek i jest typek, na razie nie będę do niego strzelał, podejdę bliżej. Tym razem pójdziemy sobie ze Space Trooperem i zobaczymy, co uda mi się zdziałać. Zabiłem jednego Full Geara. Nie widzę kolejnego. Kurde! Są na budowie, się strzelają i to ekstra. Są itemy. Może mi się uda je zlutować i uciec. Dobra, uciekam. Mam itemy, później jeszcze przyjdę po resztę itemów. Na razie uciekam z tym, co mam. Udało mi się zdobyć jakąś taką broń, M K czterdzieści siedem chyba dobra, Moje, mojego Space Troopera. No i tam ubranka i kaski fajne. Pójdę z tym, co zdobyłem, bo do tego teraz mam ammo, bo podniosłem, więc zobaczymy, jak to wyjdzie, jak pójdę tam drugi raz. Zabiłem. Już się zrespiłem, posprzedawałem itemy, które nie były mi potrzebne i zostawiłem te, co były fajne. No i mam teraz sześćset dwadzieścia tysięcy na koncie, niestety jeszcze apartamentu nie mam, więc uzbieram na niego. No i zobaczymy, nie? Dobra, wolałem wybiec. Całe szczęście mu się skończyło ammo, a była lipa. Ale teraz mu się nie skończyło.
Było blisko, no. Niestety, zabiłbym go. Ja nie miałem Kevlara, on miał pełnego, najlepszego. Bez sensu jest ten kałach na taką odległość, tak szczerze. Leż. Dostał dwa heady.
Bro, I have.
Leży. Jest typek, z góry zbiega. Leż. Tam, tamtego zlutuję, bo tamten chyba miał więcej rzeczy niż tamten. Le- Dobra, cofamy. Posprzedaję itemy, te, które są mi niepotrzebne, żeby mieć apartament. Kupię apartament i zakończymy dzisiejszy odcinek.
Bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam.
Ta, tak też można, no tak też można.
W głowie myśli mam, kiedy skończy się.
Jeszcze czterysta tysięcy i mamy najlepszy apartament. O, szardzik. Fajnie. Jest typek. Uciekł. Ale na pewno jest jeden na zewnątrz, jeden w środku, bo był wcelowany w niego. O, wykrwawił się. Leży. Udało mi się znaleźć w tym budynku emeraldowego sharda oraz y, Glocka siedemnaście Hexfire. Jest typek koło mnie.
Dobra, leży.
Hello, bro, bro. Hi. Bro, stop, stop. Stop music, please. Stop music. Да ты пидорас. Ебало off пошел.
I w tym momencie sobie zakupiłem apartament warty milion czterysta i później przenosiłem te itemy i później macie już nagrane. Ło. Dobra.
Powiedz proszę, że ty żyjesz już.
No żyję. Zabiłem. Dobra, dzięki za oglądanie tego odcinka. Na drugi dzień grania na serwerku skrzynki wyglądają następująco. No i w sumie to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. No i cześć, widzimy się w kolejnym odcinku.